Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Serdecznie pozdrawiam wszystkich czytelników Opiekuna i telewidzów telewizji Dom Józefa. Co prawda nie w nowym studiu telewizji, ale w redakcji Opiekuna z nowym numerem naszego dwutygodnika. Kochani, już okładka wskazuje nam na główną treść tego numeru. Mamy tutaj Matkę Bożą, co prawda nie z różańcem, ale z różą. A wkrótce rozpoczynamy październik, miesiąc modlitwy różańcowej, dlatego aż, aż dwa artykuły w tym numerze będą poświęcone Maryi. Pierwszy, pierwszy tekst to jest zachęta do takiej szczególnej formy różańca, zwaną, zwanej ekstremalnym różańcem. Wiemy co nieco na temat coraz bardziej popularnej ekstremalnej drogi krzyżowej. Okazuje się, że jest również ekstremalny różaniec, na czym to polega i w jaki sposób można się w niego włączyć i nim się pomodlić. Przeczytacie tutaj w artykule pani Ewy Kotowskiej-Rasiak. A drugi tekst dotyczy filmu Maryja, Matka Ludzkości. Jest to nowy film, który przenosi nas do czasów objawień Matki Bożej w Guadalupie. Myślę, że warto przed tym miesiącem, październikiem jeszcze się troszeczkę tak udokumentować, nastawić, duchowo przygotować na to wszystko, co Maryja chce dla nas zrobić w tym, w tym szczególnym miesiącu. Potem, kochani, dwie, dwie sprawy. Pierwsza rzecz to jest bardzo ważny czas, który już jest za nami, a mianowicie czas, tydzień, a nawet miesiąc, czy to będzie jeszcze więcej trwało, poświęcony tematyce Laudato Si, czyli ochronie przyrody. Było to związane też z inauguracją nowego studia telewizji Dom Józefa. Odbywały się tam różne konferencje, rozmowy i pokłosie tego mamy również w Opiekunie. Jest rozmowa z młodym człowiekiem, który, który nazywa się Marcin Kawko, działa w Fundacji Projekt kropka p l i w projekcie Caritas Laudato Si i z nim rozmowa na temat tego właśnie, dlaczego i w jaki sposób Kościół za namową też i serdeczną zachętą papieża Franciszka włącza się w to dzieło ochrony środowiska, ochrony ziemi. Dlaczego też staramy się, abyśmy nie zostali jakby wyłączeni poza nawias, bo tę narrację troski o ziemi próbują sobie zawłaszczyć różne środowiska lewicowe, antykościelne, próbując postawić nas po drugiej stronie tych, którzy o to nie dbają. To jest oczywista nieprawda i dlatego bardzo polecam te dwa artykuły, rozmowę z panem Kawko, a także relacje ze spotkania, które się odbyło właśnie w naszej diecezji, różnych koordynatorów odpowiedzialnych w diecezjach w całej Polsce za ten projekt Laudato Si, czyli włączania się nas wszystkich w ochronę przyrody. To jest coś, co już było, ale jeszcze trwa na naszych łamach. Jest też coś, co dopiero będzie. Zaproszenie na konferencję, która się odbędzie dwudziestego trzeciego listopada w naszej W naszej szkole i w hali sportowej Technikum Świętego Józefa w Kaliszu Ogień Młodości. Jest to, będzie taka konferencja poświęcona niesłychanie ważnemu tematowi, a mianowicie odchodzeniu młodych ludzi od Kościoła i co zrobić, żeby ci młodzi ludzie nie tyle chodzili do Kościoła, ale żeby byli tym Kościołem. Bardzo wielu ciekawych prelegentów zaproszonych. Myślę, że warto się zapoznać z tym tekstem i warto potem dotrzeć na tę konferencję. Przypomnę jeszcze raz, dwudziestego trzeciego listopada w sobotę to będzie, więc będzie można znaleźć czas wolny. Troszkę historii, jak zwykle w Opiekunie. Polecam kolejny już tekst księdza Jarosława Wąsowicza na temat historii arcybiskupa Antoniego Baraniaka, tym razem o, o jego obecności na terenie naszej diecezji. I drugi tekst, bardzo ciekawy, myślę, dotyczy Kalisza, a mianowicie historycznego okresu, w którym plac Świętego Józefa został przemianowany, nie zgadniecie na, jaką, na jaki, jakiego patrona dostał, na plac Adolfa Hitlera. Bardzo ciekawy artykuł, też polecam. No i cóż, na koniec trochę prywatny, moi drodzy. Wiecie, że, że niedawno wróciłem z Camino. Staramy się w każdym numerze kolejnym Opiekuna zaprezentować jeden dzień mojej pielgrzymki. I tu mamy drugi dzień mojego pielgrzymowania w Portugalii. Jak Polak z Portugalczykiem po angielsku się nie mogli dogadać. Polecam również ten artykuł i wszystkie nasze stałe rubryki, komentarze do Słowa Bożego, wiele, wiele informacji z życia diecezji. Mam nadzieję, że ten numer znajdzie Wasze uznanie. Serdecznie pozdrawiam, szczęść Boże.